My im po prostu zabierzemy mieszkania, wyślemy ich do obozów pracy, a mieszkania rozdamy bezdomnym.
Jeszcze coś?
E, nie wiem. Pozdrawiam Witold Przychodzeń. Tak, pan Zbigniew ma rację. Pozdrawiam Zbigniew Witold Przychodzeń, ponieważ e, on ma bardzo duży giat. I e, chciałem też powiedzieć, że e, bardzo ogólnie super było ostatnio, jak było super, no, no, no bo była taka, no było super i potem... Cześć, jestem Zbigniew Kiełbasiusiak, nazywam się Zbigniew Kiełbasiusiak, mam na imię Zbigniew, na nazwisko Kiełbasiusiak. No, mój tata miał na, na nazwisko Kiełbasiusiak, moja mama tak samo. I ma na imię Zbigniew.
Skąd pan przyjechał może?
Nie wiem.
Dziękuję.
Jak wszyscy dobrze wiemy, inflacja powstaje przez to, bo jak się drukuje...
Ziarna zamknięte czy otwarte?
Tak, zamknięte.
A nie zwiędnięte te rzeczy żółte.
Nie.
Dobrze podlałeś?
Tak. Wracając. Jak wszyscy dobrze wiemy, to tego. E, inflacja powstaje tak, że jak jest pieniążków za dużo, to one tracą na wartości, jest potem bieda. Dlatego spalmy wszystkie pieniądze, więc nie będzie żadnych pieniędzy, więc będziemy mieli bardzo wartościową walutę i tak zapobiegniemy inflacji. A poza tym Bronisław Platyna starego dyma.
Chciałbym zadać pytanie rosyjskiemu agentowi. To samo pytanie zadam później panu Kiełbasiusiakowi. Wiem, w jakim celu znajduje się tutaj pan Bronisław Platyna, aby czynić dobro dla kraju polskiego. Jednak pan, dla jakiego kraju chce czynić dobro? Co chce pan osiągnąć jako prezydent?
Oczywiście a, dobro Polski, prawda? To znaczy, hmm, ja, czy pan oskarżyłby mnie o pracowanie dla wy, wy, wywiadu na przykład rosyjskiego? Przecież to śmieszne, takie oskarżenia puste. Wcale nie pracowałbym dla G R U, dla K G B. Nie. Tylko Polska.
Jeszcze coś?
Nie, dziękuję. Zdrawstwujcie.
Czas na ripostę pana Sławomira Podatka.
Cóż, ja w żadnym momencie nie sugerowałem, iż jest pan z K G B, a zapytałem jedynie, co chce pan osiągnąć jako prezydent. Na to pytanie pan nie odpowiedział. Za to powiedział pan, iż można pana osądzać o współpracę z Kremlem. Człowiek, którego nie można o to osądzać, nie miałby powodów, aby się tego wypierać, ponieważ nikt nie zadawałby mu pytania, czy jest pan z Rosji. Ja tego pytania nie zadałem, a pan i tak się bronił. Czemu?
W Minecraft platformę na Scratchu aktualnie.
Proszę pana, proszę zadać komuś pytanie. Jakiekolwiek.
Ja wiem, jak to tu jest. To panu zadam pytanie.
Dobrze, słucham.
Kiedy pan ostatnio kalił wonia?
Co, co pan właśnie do mnie powiedział? Czy, czy to jest miejsce w telewizji? Czy to miejsce na takie typu stwierdzenia?
<laughs> Kiedy, kiedy pan ostatnio...
Czy pan, czy pan jest poważny? Czy pan jest jakkolwiek poważny?
Kiedy pan ostatnio produkował budyń?
Czy pan jest jakkolwiek poważny? Pan może się zachować poważnie przez jedną minutę.
Kiedy pan ostatnio wyciskał czekotubkę?
Proszę pana, takie nie ma miejsca na takie rzeczy. Pro... Schodzi.
Dobra, to co ja mam się pana spytać? Dobra, to niech, niech pan, nie, niech pan...
Już panu tyle pytań.
Nie wiem, fajne. Fajne, niech pan zada.
Okej. Czemu, czemu nie może pan się zachować poważnie przez chociaż minutę? Proszę o odpowiedź. Wiedziałem, że ma pan zamiar nie zachowywać się poważnie i nie odpowiedzieć.
Dobrze więc, panie agencie rosyjski, agencie Kremla, czy potępia pan y, bez żadnych ale rosyjską agresję na Ukrainę, aneksję Krymu i działania wobec Gruzji?
Jest. Nie, nie, nie potępiam. Rosja odbuduje sowieckie imperium. Z S R R powstanie na nowo. Niech sława Sowietów odrodzi się. Dziś jest... Dziś, od dziś, od roku, od nawet kilkudziesięciu lat próbujemy wskrzesić przepraszam, próbujemy wskrzesić Józefa Stalina w tajnym laboratorium pod Kremlem, aby przyszedł i poprowadził Rosję do nowego rozkwitu. I mówię panu, że to się stanie. Dziękuję.
Dobrze, dziękujemy już panu. Teraz czas na ripostę.
Panie agencie rosyjski, to jest stuprocentowo niedorzeczne. Związek Sowiecki zrujnował polską gospodarkę i rujnował ją przez pół wieku. Czy jest pan świadomy, jaki to jest szmat czasu? Rosja aktywnie do, wykonuje działania wojenne właśnie w tym celu, w który pan powiedział, a pan na to patrzy, jakby było to prawidłowym, jakby to było prawidłowym działaniem. Jest pan niedorzeczny i nie wiem dlaczego szczerze pan startuje w tych wyborach.
Dobrze, koniec czasu na, na pańską ripostę.
Nie powinien pan...
E, a kto chce, abym mu zadał pytanie?
Nie wiem, czy jest tutaj ktokolwiek, kto jest na takim poziomie mentalnie jak pan. O!
O, to niech pan weźmie, niech pan weźmie tego podatka, konia, czy jak on tam miał.
Zadaję pan pytanie czterdzieści sekund.
Jestem gotów, aby odpowiedzieć na każde pytanie, na które odpowiedź zna nawet przedszkolak.
E, ja, ja muszę zrzucić. E, e, o, mam pytanie. Wymie- niech pan wymieni trzy stany Ameryki.
Ohio, Kalifornia, Teksas. Chciałbym jeszcze dodać, iż pominięto moją kolej podczas zadawania pytań innym kandydatom.
Wow!
Zadałem pytanie, w jakim celu pan startuje w tych wyborach?
Mama mi kazała.
Pan ma matkę?
Nie.
To była moja riposta, dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Czemu mi dajcie mi w moje gierki pograć?
Więc... Nie!
<laughs> Czemu nie mogę pograć w Brawl Stars?
Panie Kiełbasiusiak!
Muszę jakiś...
Panie...
Jaki jest pański ulubiony zadymiarz? <laughs> Jaki jest pański ulubiony zadymiarz w Brawl Stars?
Panie, Kieł... Panie
No,
Pan nie
Kiełbasiusiak,
no, no ja to zadam,
zadaje pytania.
jesteśmy aktualnie...
cio! No ja to zadaję pytanie.
Dobrze, więc yy, pytanie do pana Kiełbasiewicza.
<laughs>
Yy, czy w razie kryzysu gospodarczego planem A jest śmieszkowanie, a planem B są memy?
O czym ty, o czym pan do mnie mówi? Ja nie Ja się nie znam, no. Y, nie, mogę, mogę panu opowiedzieć y, o chomika Marcela i przyjaciół z zaginionej Arki.
Panu rzeczywiście mama kazała startować. Prosimy się nie pogrążać już. Prosimy się już nie pogrążać. Dziękujemy panu.
E, czekaj, wymyślę coś mądrego. Chcecie ciekawostkę naukową?
Nie chcę.
Ym, czy jest pan w miarę zgodny z moimi poglądami i jest pan przeciwnikiem dwóch innych kandydatów?
Poniekąd nie zgadzam się z poglądami rosyjskiego agenta, który widocznie ma prorosyjskie stosunki. A chyba nie muszę wyjaśniać, dlaczego nie zgadzam się ze Zbigniewem Kiełbasiusiakiem, aczkolwiek czy zgadzam się w pełni z pańskimi poglądami? Nie do końca pańskie poglądy znam w stu procentach, więc nie mogę określić, czy się z nimi zgadzam. Aczkolwiek z tego, co widziałem na tej debacie rosyjskiego agenta, nie różnią się nasze poglądy o wielką, o wielki procent.